Oczywiście początki szkoły to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Mieszkańcy Kresowych Podhajczyk przyjechali do Szybowic, zasiedlili je. Stanisław Nabzdyk, inspektor szkolny, wyznaczył Edwarda Surowieckiego z Łonowej w województwie dzisiaj małopolskim na pierwszego kierownika i on tą szkołę stworzył. Zajęcia rozpoczęły się trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. stu dziewięciu uczniów zostało do szkoły zapisanych i uczyli się oni w klasach od jeden do pięciu. Pierwszych absolwentów mamy w roku szkolnym tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. Wtedy już kierownikiem jest długoletni i nauczyciel właśnie i kierownik szkoły Franciszek Brzezicki. On poślubił nauczycielkę z tejże szkoły i tworzyli takie wspaniałe małżeństwo, można powiedzieć artystów znanych w całym powiecie prudnickim, ale też w województwie opolskim, bo on był muzykiem, ona miłośniczką teatru i ściągali akurat tutaj bardzo ciekawych ludzi, którzy no, dzieciom jakby zapewniali możliwość rozwoju. Chociażby pisarkę panią Kownacką zaprosili tu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i ona u nich mieszkała i przez dziesięć dni akurat dzieci pod jej kierunkiem odtwarzały sztuki, które przygotowywała. Oczywiście na początku byliśmy szkołą siedmioklasową. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nastąpiła reforma i wtedy dołożono zgodnie z założeniami ósmą klasę, aż do roku dwutysięcznego, kiedy znowu kolejna reforma sprawiła, że szkoła w Szybowicach stała się szkołą sześcioklasową. I kolejna reforma, dwa tysiące szesnasty rok, wydłużenie do ośmiu lat i pierwszych absolwentów mamy znowu po ośmiu latach w roku szkolnym dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dziewiętnasty. Do dziś można powiedzieć, że szkołę ukończyło tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem absolwentów. Do tego jeszcze musimy doliczyć, że w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych były kursy doskonalące, a nawet i szkoła rolnicza, także ponad dwa tysiące absolwentów mury szkoły w Szybowicach opuściło. Dzisiaj akurat mamy niecałych siedemdziesięciu uczniów w szkole, trzydzieścioro dzieci w przedszkolu, bo tworzymy zespół szkolno-przedszkolny. I takie najważniejsze wydarzenia z ostatnich lat to oczywiście w dwa tysiące trzynastym roku Rada Miejska podjęła uchwałę i zgodziła się, by nasza szkoła nosiła imię Orląt Lwowskich. W dwa tysiące osiemnastym roku Rada Rodziców przekazała szkole sztandar.
I od tamtej pory już na wszystkich uroczystościach się nim tak naprawdę chwalimy i szczycimy. No, z czego jest znana nasza szkoła? Jest niewielka, ale myślę, że w Polsce rywalizujemy na poziomie równym wielkim miastom w turystyce, krajoznawstwie, z historii, z plastyki. Mamy siedmiu prymusów Opolszczyzny, akurat corocznie laureatów wielu konkursów plastycznych, właśnie historycznych i liczymy na to, że kolejne pokolenia będą zasilały naszą szkołę, choć wiemy, że niż demograficzny jest nieubłagany, ale liczymy na to, że będą akurat chcieli się u nas uczyć, zostać naszymi absolwentami, bo jesteśmy ze wszystkich tak naprawdę tych absolwentów dumni. Wielu z nich już nie żyje akurat, ale zawsze o nich pamiętamy. W tym roku też w związku z tym, że mamy rocznicę, uczciliśmy pamięć też nauczycieli, bo prawie dwustu pracowników obsługi administracji, kadry pedagogicznej pracowało przez te osiemdziesiąt lat w naszej szkole. Wielu z nich niestety już nie żyje, ale pamięć o nich trwa, kultywujemy ją i się staramy, żeby historia naszej wsi i naszej szkoły nie zatraciła się. Liczymy na to, że kolejne wieki, kolejne lata może pozwolą nam trwać. Jak wczoraj jedna z uczennic powiedziała, fajnie by było, gdybyśmy obchodzili stulecie akurat naszej szkoły, ale to wiadomo, że to jest dwa tysiące czterdziesty piąty rok, czyli jeszcze troszkę czasu musi upłynąć. Czas pokaże, jaka będzie przyszłość naszej szkoły.
A krótko, jak wygląda historia siedziby samego budynku? Czy ona cały czas mieściła się w tym samym miejscu?
To, to a, nie, szkoła jest w ogóle ewenementem, bo w okresie powojennym było w Szybowicach pięć budynków szkolnych. Tak naprawdę dwie szkoły ewangelickie, dwie szkoły katolickie, przedszkole. I po zakończeniu drugiej wojny światowej uszkodzony został budynek szkolny niedaleko kościoła szkoły katolickiej. Natomiast ten budynek, w którym teraz się znajdujemy, to jest budynek dawnej restauracji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku mroźna zima sprawiła, że budynek wykorzystywany szkoły ewangelickiej po prostu uległ uszkodzeniu. Fundamenty bardzo słabe spowodowały to, że przemarzły, ściany zaczęły pękać i budynek trzeba było opróżnić. I w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku po dwuletniej adaptacji budynek akurat restauracji na wprost szkoły stał się budynkiem szkolnym. Lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć to jest jedna rozbudowa, później dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć to jest druga rozbudowa, także zmienił się jakby obiekt, ale ten trzon najważniejszy budynku restauracyjnego akurat do dzisiaj w szkole funkcjonuje. I jesteśmy jedyną w gminie Prudnik szkołą, która po wojnie nie mieści się w budynku już szkolnym. Była możliwość Akurat, żeby ta szkoła katolicka jakby została zaadaptowana na budynek szkolny, ale uszkodzenia były tak duże, że zdecydowano się rozebrać ten budynek i budynek parafialny powstał, salka katechetyczna, w której później od lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych uczyły się dzieci religii. Który jest wicewojewodą opolskim, pan Piotr Pośpiech. Bardzo serdecznie go witamy. Jak widzicie, kto kończy historię, może być nauczycielem, ale może być też wojewodą albo i prezydentem. Bardzo się cieszymy, panie Piotrze. Witam także pozostałych radnych gminy Prudnik, panią Anetę Samotus, pana Piotra Urbańskiego i pana
Przywitaj dzień, dzień niepodobny do innych dni. Uśmiechem przywitaj dzień, na oścież otwórz okna i drzwi.
Wielokrotnie byliśmy laureatami Ogólnopolskiego Konkursu Krajoznawczego Poznajemy Ojcowiznę oraz Ogólnopolskiego Młodzieżowego Turnieju Turystyczno-Krajoznawczego.
Pamiętacie te nagrody, wyjazd do Włoch, do Warszawy i Disneylandu we Francji?
To prawda, byliśmy nawet w telewizji, w programie Ziarno.
Kochana ta nasza szkoła.
Maluch i nastolatek czują się bezpiecznie i dobrze, jak w domu. Wszyscy się znamy, wspieramy i wspólnie, wspólnie podejmujemy wiele działań.
Masz rację, to zaleta małej wiejskiej szkoły, która jest wielka duchem, chęcią, zapałem uczniów i dorosłych oraz życzliwością rodziców, mieszkańców Szybowic i Wierzbca.
Która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz ten złoto, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miecie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska. Lecz
Ale od dziesięciu lat mówię, że to jest moja Szkoła. Kiedyś to była szkoła, do której uczęszczałem. Od dziesięciu lat, od kiedy współpracujemy, mówię, że to jest moja szkoła. Yy, mam taką przyjemność, że prezent, który chcę tu zostawić, sam osobiście wykonuję ten prezent. Powiem tak, wczoraj wieczorem jeszcze kończyłem go i miałem nieodpartą, takie wrażenie miałem, nadając jeszcze szlachetność temu lwu cmentarza Orląt Lwowskich, że ten lew to dyrektor Franek Dendewicz, Franciszek Dendewicz. A dlaczego? No bo kształci tu orlęta. Lew na cmentarzu Orląt Lwowskich dba o wieczny spokój orląt, które tam leżą na wieki.
Miło tu u Was być, a jak jesteśmy tutaj wszyscy razem, Waszą osiemdziesiątą rocznicę, Wasz jubileusz, to musi oznaczać jedną rzecz, że jesteście dla nas wszystkich ważni, jako społeczność, jako placówka, jako wartość wypracowana pokoleniami, bo przecież osiemdziesiąt lat w życiu jednego człowieka w zasadzie może się zmieścić. W życiu szkoły, tak jak powiedział pan dyrektor, to pokolenia uczniów, kolejnych absolwentów, kolejnych pracowników, którzy współtworzyli tę fantastyczną historię.
To wielka nadzieja w panu, stronie rządzącej, panu kuratorze i wszystkich rządzących w tym kraju, aby w końcu nie eksperymentować oświatą, żeby w końcu zauważyć problemy demograficzne nasz, naszych tutaj miejscowości, małych miejscowości, małych szkół, aby to, co żeśmy wczoraj słyszeli, zapowiedzi, aby odpowiednie środki, subwencje szły na te szkoły, żebyśmy mogli te szkoły utrzymać, żeby nie stawiać nas w rozrachunku zero-jedynkowym, finansowym i spinać budżety kosztem szkół. Szybowice nie ma, Niemiesławice nie ma, Wierzbiec nie ma. I pewnie takich szkół są tysiące w Polsce, których już nie ma, a które mogły być. Ale zadbajmy o to, żeby to, co jest, było. I to jest w rękach nas wszystkich, ale myślę, że jedność w tym zakresie, jeżeli chodzi o dbanie o oświatę, jest w interesie nas wszystkich. Kocham tą szkołę, mimo że do niej nie chodziłem. Kocham tych uczniów, mimo że od siedmiu lat przyjeżdżam, oni się zmieniają, ale poziomu nie zmieniają. Ten poziom jest dalej bardzo, bardzo wysoki. I za to chciałem podziękować Wam, Waszym nauczycielom, Waszym rodzicom, Panu profesorowi, że ten poziom jest właśnie tak wysoki. Przepełnione apele patriotyzmem, ale nie tylko.
Ich zaangażowanie, ich zaangażowanie w różnego rodzaju konkursy pokazuje, że w małym ciele jest ogromny duch, czyli małe ciało tej małej szkoły jest naprawdę przeogromne. I życzę Wam kolejnych, kolejnych sukcesów.
Obiecałem młodzieży w woli wyjaśnienia, że jeżeli będą dbali o sprzęt, który tam na boisku robimy, to na pewno dostaną od sołectwa tyrolkę, dzięki temu, że jest fundusz sołecki i to się niestety dzieje, czy niestety się dzieje. Zaplanowaliśmy, tyrolka już wykonawca, jak tylko dostanę pieniądze, to ona jest przygotowana. A tak wracając do naszej uroczystości, bardzo dziękuję za tą naszą współpracę i z rozrzewnieniem zawsze patrzę na, tych, na te dzieci, które odchodzą. No ale takie jest życie. Dziękuję jeszcze raz i, wszystki, i wszystkiego.
Szczególne miejsce wśród nich zajmowali nauczyciele, którzy w duchu wychowania patriotycznego, ale również w duchu wzajemnego szacunku i zrozumienia budowali wizerunek krainy, gdzie inność nie jest obcością, mając świadomość skomplikowanych losów regionu w kontinuum dziejów, w sztafecie pokoleń. Dlatego też dzisiaj, w dniu osiemdziesiątej rocznicy istnienia szkoły w Szybowicach, niech wolno mi będzie nie tylko w imieniu swoim, ale również wszystkich pracowników Muzeum Ziemi Prudnickiej złożyć Wam życzenia, abyście z pełną dumą spojrzeli dzisiaj w przeszłość i z pełną ufnością spojrzeli w przyszłość. Niech wolno mi zatem będzie wręczyć jako drobny upominek kopię jednego z najstarszych, o ile nie najstarszego, wyobrażenia jednej z trzech szkół w niemieckim Schnellewalde, w której w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku rozpoczęła się edukacja polskich dzieci w Szybowicach.
Ja może przypomnę niektórych nauczycieli, nauczycieli, którzy tutaj wykładali dla nas. Pani Krystyna Kuzak, nauczyciel fizyki i matematyki. Pani Mulik od, od biologii, chemii. Pan Heniu Gębala od W F u. Pani Lisak Danuta, też dyrektor była od, od plastyki. Pani Orłowska oczywiście od, od, od geografii. I pani, pani, pan, pani Płonka, już nawet nie pamiętam, co uczyła, ale była taką dość ostrą. Teraz patrzę z, tych, z perspektywy czasu, całkiem inaczej to odbieram, to co oni nam przekazywali.
Panie dyrektorze, chcę na Pana ręce przekazać dwie rzeczy. List gratulacyjny, którego nie będę czytała, ale pozwolę sobie jedną myśl przytoczyć i z Państwem się podzielić. Wydaje mi się ona być istotną dla dzisiejszego zaszczytnego jubileuszu. Polski filozof Henryk Elzenberg pytał, jaki jest cel wykształcenia.
Dać człowiekowi kulturę, raczej dać kulturze człowieka. Dziękuję za tak piękną tradycję, za realizację tego celu i życzę Państwu, wszystkim nauczycielom, panu dyrektorowi nieustającej pasji pedagogicznej.
Najcieplejsze słowa chciałabym skierować do pana, panie dyrektorze. Pan Franciszek wspomniał o pięćdziesięcioleciu szkoły trzydzieści lat temu i proszę sobie wyobrazić, że wtedy to był pan Franek, który zaczynał pracę w tej szkole w dziewięćdziesiątym czwartym roku, o ile pamiętam. Także i Danusia Terlecka, która też jest tu razem z nami obecna. Ja przez kilka lat byłam nauczycielem, a potem w pewnym momencie właśnie dyrektorem i myślę, że mam, mam w domu zdjęcie, myślę, że przyniosę panu dyrektorowi, chyba jeszcze nie przekazałam, bo tak na samym początku właśnie z panią Danusią ślubowali tutaj w klasie pięknie, że będę dobrym nauczycielem. Franek, dotrzymałeś przysięgi.
Nie da się zbudować dobrej przyszłości bez przeszłości i panie dyrektorze, dziękujemy za to, że właśnie w tej szkole możemy tak od czasu do czasu sobie o tym przypomnieć. My szczególnie jako dyrektorzy, którzy jesteśmy nauczycielami przede wszystkim, wiemy, ile cierpliwości, ile nieprzespanych nocy, ile czasem może jakiejś łzy trzeba otrzeć, żeby te kolejne pokolenia wychowywać, żeby je uczyć.
Ale przyniosłem też tutaj takie podziękowanie przede wszystkim, list gratulacyjny, bo, bo historia to nie tylko szkoła, to historia to nie tylko y, studiowanie podręczników, ale historia to przede wszystkim trzeba wyjść poza te mury, trzeba dotknąć tej historii. Gdzie się jej tak łatwo dotyka? Na cmentarzach niestety, na cmentarzach. Od wielu, wielu lat, konkretnie od sześciu lat, inicjatywa społeczna Ocalić od zapomnienia skierowana jest do tego, by odnawiać zapomniane groby dawnych Prudniczan. I od samego początku szkoła aktywnie uczestniczy w ramach wolontariatu. Co roku pierwszego listopada spotykamy się przy bramach, co roku zbieramy pieniądze na odnowę tych pomników. Ja bardzo serdecznie dziękuję panu dyrektorowi przede wszystkim, ale bardzo serdecznie dziękuję wszystkim uczniom, którzy w to się bardzo aktywnie włączają. Niestety nie ma czasu, by o tym opowiadać, a ja mam czasami tak, takie tendencje do rozgadywania się. No, życzę kolejnych jubileuszy do tych okrągłych, mam nadzieję, że jeszcze dożyjemy, ale jeżeli nie, to oby one były coraz lepsze, coraz pełniejsze. I życzę tylko i wyłącznie sukcesów. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy za świętowanie naszych małych zwycięstw i prowadzenie nas przez trudne chwile. Jest Pan spokojem w chaosie i głosem rozsądku w ciężkich czasach.
Dziękujemy za traktowanie każdego ucznia i pracownika z troską i godnością. Pana wiara w nas daje nam siłę. To Pan sprawia, że szkoła jest miejscem możliwości. Dziękujemy za motywowanie nas do bycia najlepszymi wersjami siebie. Mamy nadzieję, że nasza szkoła w dalszym ciągu będzie miejscem, w którym wszyscy czujemy się bezpiecznie, uczymy się, popełniamy błędy i rozwijamy się. Życzymy jeszcze wielu lat w zdrowiu, młodzieńczego zapału i życia w otoczeniu życzliwych ludzi. Społeczność Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Szybowicach.
Drodzy Państwo, zapraszamy do odśpiewania sto lat.
Niech żyje, żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! Niech gwiazda pomyśl.